Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Blizzard podzielił się nowymi informacjami odnośnie player housingu, jak na przykład to, że będą dwie lokalizacje: Founders Point dla Alliance oraz Razorwind Shores dla Hordy. W każdej z tych lokalizacji będzie 50 działek w takich samych rozmiarach. Krainy, w których będą nasze domy, będą miały także biomy, żeby każdy z nas mógł wybrać region, który będzie mu najbardziej odpowiadał. W alianckiej krainie Founders Point będziemy mogli zamieszkać w upiornych lasach lub jesiennych polach uprawnych. Natomiast w hordowej Razorwind Shores będziemy mogli wybrać bujne oazy lub wietrzne urwiska. W każdej z tych krain będzie centrum, w którym znajdziemy pełno NPC-ów oraz przedsięwzięć, które będą polegać na zbieraniu, kraftowaniu, wykonywaniu pobocznych questów czy nawet robienia rajdów i dungeonów. Po co mielibyśmy to robić, skoro to tylko nasze domy? Oczywiście po różnego rodzaju nagrody, które będą działały tak jak system Renownu. Taki housing Renown. Nagrodami tutaj będą jakieś dekoracje oraz rzecz jasna meble. Ilość tych tak zwanych przedsięwzięć będzie zależna od ilości osób w waszym sąsiedztwie. Więc jeżeli jesteście introwertykami i będziecie chcieli mieć prywatne sąsiedztwo, bo to też będzie możliwe, to tych zadań będzie mniej do zrobienia. Jeżeli jednak lubicie towarzystwo, to będziecie mogli utworzyć taką jakby wspólnotę mieszkaniową, gdzie wraz z innymi graczami wokół was będziecie mogli dekorować i kustomizować wasze sąsiedztwo. I to są chyba takie najważniejsze informacje z tego artykułu, więc dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych rzeczach, które mają się pojawić w player housingu. W trakcie kampanii patcha 11.2 będziemy mogli zdobyć nowe warbandowe tło, które wygląda tak, jak możecie zauważyć na materiale. Wygląda naprawdę bardzo ładnie. Nasze postacie będą stać na skraju miasta Tazavesh, a w tle za nami będzie przejęte przez Void K'aresh. Przejęte, a w sumie to bardziej zniszczone. W zeszłym tygodniu informowałem was o tym, że Blizzard będzie chciał wprowadzić zmiany w bankach i już zostały podjęte pierwsze kroki, ponieważ Void Storage zostanie usunięty. Usunięty zostanie także Reagent Bank, czyli to wielkie okienko, w którym trzymaliśmy nasze skałki, kwiatki i całą resztę innych matsów. Co się więc stanie? Otóż nasze banki przechodzą rework i będą przypominać bardziej bank z Warbandu. Z tego co rozumiem, to jak kiedyś kupowaliśmy miejsce na włożenie do naszego banku plecaka, żeby go powiększyć, to teraz zamiast tych slotów na plecak będą po prostu zakładki dosłownie takie same jak w przypadku Warbandowego banku. Każda zakładka będzie mogła pomieścić prawie 100 przedmiotów, a dokładnie to aż 98. Zakładki kosztują trochę golda, gdzie pierwsza z nich kosztuje jednego golda, kolejna 100, 500, 1000, 2500 i ostatnia zakładka 5000. Jeżeli jednak mieliście wcześniej odblokowane miejsca na banki, które powiększały wasz bank, to nie będziecie musieli kupować tych nowych zakładek ponownie. Odblokują się od razu po waszym zalogowaniu do gry. No i teoretycznie to pomieścicie więcej miejsca w tym nowym banku, więc zmiana jak najbardziej na plus.
Chociaż uważam, że Void Storage mógł zostać, żeby przetrzymywać tam jakieś takie nostalgiczne dla was przedmioty. A, no i właśnie. Wszystkie przedmioty z Reagent Banku lub Void Storage zostaną automatycznie przeniesione do zwykłego banku. Jednak jak wszyscy dobrze wiemy, nie obędzie się bez bugów, gdzie część graczy pogubi te przedmioty, więc ten automatyczny transfer i usunięcie tych miejsc może przynieść drobne problemy. Więc zalecałbym zrobić to manualnie, żebyście wy sami przenieśli te przedmioty z Void Storage i z tego Reagent Banku do zwykłego banku. Miejmy jednak nadzieję, że się tak nie stanie, że nie będzie tych bugów, albo nie będzie to chociaż na tak wielką skalę. Dajcie znać w komentarzu, jak się na to zapatrujecie, ponieważ zmiana bankowa wejdzie w życie wraz z patchem 11.2. Bardzo dobrą wieścią jest to, że Valorstone nie zostaną zresetowane w sezonie trzecim. Oznacza to, że jeżeli macie 500 czy nawet te 2000 Valorstone'ów aktualnie w waszej zakładce Currency, to tyle samo będziecie ich mieć wraz z wejściem patcha 11.2. Nie musicie na siłę ich wydawać, więc to możecie odhaczyć z listy, co zrobić przed patchem 11.2. I a propos właśnie takiej listy, to film z tego, co warto zrobić przed nadchodzącym patchem Ghost of K'aresh, pojawi się na moim kanale już na dniach, więc kliknijcie w suba, żeby być na bieżąco. W plikach patcha 11.2 dokopano się do rzeczy, które nigdy nie były dostępne do zdobycia, a w nowym patchu chyba wreszcie będziemy mogli je zdobyć. Są to głównie bronie kosmetyczne jak łuk, daggery, fist weapony, strzelby, offhandy, one-handed axy, one-handed mace'y, one-handed swordy, shieldy, staffy, two-handed axy, two-handed mace'y, two-handed swordy oraz różdżki. Blizzard zdradza to coraz więcej małych nowinek odnośnie dodatku Midnight. W sierpniu ma się pojawić Gamescom, na którym ma zostać ujawniony drugi dodatek World Soul Sagi i Blizzard ukazał taką oto grafikę, która wygląda dosyć strasznie i bardzo ciekawie. W Midnight doświadczymy potęgi Voidu i już mi wyobraźnia działa, jak to może wyglądać. Zwłaszcza że ten tajemniczy cień za tymi Voidwalkerami to miasto Silvermoon. Po rozjaśnieniu tej grafiki zauważymy również za tymi Voidwalkerami struktury Silvermoon City. Nic tylko czekać na zapowiedź dodatku Midnight na Gamescomie chyba 20 sierpnia, z którego z pewnością pojawi się całkowite omówienie. Koniecznie więc kliknijcie w suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić nowości z World of Warcraft. Do item shopu trafił nowy zestaw za opłacenie subskrypcji z góry na co najmniej 6 miesięcy. W zestawie tym znajduje się Battle Pet oraz mount na modelu Felbata, który ogólnie wygląda całkiem fajnie. Co najśmieszniejsze w tym wszystkim, to że zwiastun zapowiadający ten zestaw za pół roku suba jest milion razy lepiej wykonany niż to, co mieliśmy w kampanii patcha 11.1.7 Legacy of Arathor. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, no ale ogólnie zwiastun tego mounta jest naprawdę spoko. Taki goofy, Fajny podróżniczy, no ale strasznie przykre jest to, że Blizzard włożył więcej serca w cinematic do mounta z item shopu niż do kampanii patcha. Zakładam, że lore tego mounta w jednym zdaniu może być ciekawsze niż cały patch 11.1.7. Wczoraj pojawiły się nowe Twitch dropy do zgarnięcia w postaci żółwiej skorupy na slot peleryny, która pojawiła się w majowym trading poście. Musicie obejrzeć co najmniej 4 godziny streama z World of Warcraft, żeby ją zdobyć, a czas na to macie do 11 sierpnia. Pamiętajcie tylko, żeby mieć połączone konto Blizzarda z Twitchem, bo inaczej nie będziecie w stanie odebrać nagrody. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie, jednak chciałbym najpierw podziękować swoim wspierającym. Dzięki za support. W rolu PvP w tym tygodniu to Gravity Labs. We wtorek 22 lipca odbędzie się event Auction House Party. Trwa aktualnie event The Turbulent Timeways, który jest świetną okazją na wylewelowanie, jak i ubranie waszych postaci. Przygotowałem więc dla was specjalną grafikę, na której możecie zauważyć, że w tym tygodniu tamokowy event będzie z dodatku Legion i do odebrania będziecie mieli questa. Quest ten polega na tym samym co wszystkie tamokowe questy, gdzie będziecie musieli zrobić 5 tamokowych dungeonów, a w nagrodę dostaniecie skrzynkę, która wydropi przedmiot na 649 item levelu. Trwa aktualnie limitowany czasowo event Greedy Emissary, z którego możecie zdobyć mounta oraz wykupić masę rekolorów zmodernizowanych setów z tieru drugiego. Wraz z eventem Greedy Emissary jest jeszcze buff Collector's Bounty, który sprawia, że macie większą szansę na wydropienie rzadkich przedmiotów jak mount lub legendarki ze starego kontentu. Obydwa te eventy potrwają do 30 lipca. Limitowany czasowo event, jakim jest Dastardly Duos, już jutro dobiegnie końca. Także jeżeli oglądacie ten film jeszcze we wtorek i jesteście nocnymi markami, to macie ostatnie chwile na wykonanie aktywności związanych z tym eventem. Czy kiedyś Dastardly Duos powróci? Tego nie wiem, ale jeżeli wy tym bardziej nie wiecie, o co chodzi w tym samym evencie, to zapraszam na film z jego omówienia. Afiksami w tym tygodniu będą Xal'atath Bargain Devour, Fortified oraz Tyrannical. A od 12 poziomu klucza afiks Xal'atath Bargain zostanie zamieniony na Xal'atath Guile. World Bossem w tym tygodniu będzie Aggregation of Horrors w krainie The Ringing Depths oraz The Gobfather w krainie Undermine. Pamiętajcie o lipcowym trading poście oraz nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!